Wodą, błędny krok niesie, błędny mi strzela oczyma. Wtem jak zaszło, miał pod lesie, woda się burzyć. Tak, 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 Super, teraz możemy zrobić tak, że tam siedzi pan Marcin i opowiada historię niesamowitą bajkę o świte ziance Basi. A my, jako figlarne leszki duszne, słuchamy, co on opowiada, więc nastawiamy prawe ucho. Super. A teraz słyszymy, że ktoś stamtąd nadchodzi. To nastawiamy lewe ucho. Słuchajcie, a jak on opowiada coś strasznego, to jak możemy zareagować? Tak. tak. Tutaj widać mojej ręce. No tak, bo, bo Wasza ręka też będzie widać, jak będziecie tutaj przesuwać na e, malutku, że no, dają mu te maliny, na przykład coś zaczerpnęła te maliny, później odwrócimy. Chodzi sobie. o to chyba, że. Y, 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 Ale te, że że najpierw i, przesuniesz to ręką, zrobisz zdjęcie, znowu przesuniesz? Tak. Tutaj. Zdjęcia robię wtedy, kiedy nie, nie ma rąk i przesuwamy. Ja No i co? Wow, so, so. Jeszcze raz może tu się tak. to... O, pieru, o pieru. blaszki! O, blaszki! Super, właśnie pragnę tego słowa. Te, jak one mają blaszki pod spodem, to one czasami pękają tak w niektórych tak, miejscach. No, tak, tak, tak jak ta dla więc no, tak tak jak ona dojść do zacznie, tak pękać. Coś gdzieś gdzieś i Ona nie słucha. To dzień biały, to, to miasteczko. Przy tobie nie ma żywego ducha. ducha. Co, Co tam w koło siebie chwytasz? Kogo, kogo wołasz, z kim się witasz? Ona nie słucha. Zostać na polu, samemu i w nocy. To lubię, rzekłem. To lubię. Na miejscu które dziś piaskiem zaniosło, gdzie car i trzcina zarasta, o których teraz wasze biega wiosło, stał okrąg pięknego miasta. Panie Aniu, ramiona i w kraśnej twarze bogata. Niegdyś od książąt Tuchan rządzona kwitnęła przez długie lata. Pani z wrogów rada, jak wpadła, tak wypada. Wierzy nocą do domu, nic nie mówiąc nikomu, stoją dzieci przed bramą. Mamo, wołają. Mamo, a gdzie został nasz tato? Y, nieboszczyk, y, y, co? Wa Wasz tato? Nie wie co mówić na to, został w lesie za dworem, powrócić dziś wieczorem. Czekają wieczór dzieci, czekają drugi, trzeci, czekają tydzień cały, nareszcie zapomniał. Wszyscy idą powoli, niosą ziółka i płaczą. A ten grać przestał. Nim znowu zacznie, szarotem spójrzał po błoniu, lecz w jedną stronę spoziera bacznie. Któż tam stoi na ustroniu? Stała pasterka i grodła do uplecie, do rozplecie, a obok przy niej stoi młodzieniec i splecione przy ją kwiecie. Spokojność duszy z jej widać czoła, ku ziemi spuszczone oko. Nie była smutna ani wesoła, tylko coś myśli głęboko. Jak puszkiem chwieje trawka zielona, Choć wiatr przestanie oddychać, Tak się na piersiach chwieje zasłona, Choć westchnienia nie słychać.